Żaden z tych przytoczonych przez Jezusa osób, żadna z tych osób nie zasługiwała na zbawienie. Ale Jezus podkreśla, że jeśli się nawrócicie, zbawienie staje się waszym udziałem. Zbawienie jest owocem Bożego miłosierdzia, które jest udzielane ludziom już tutaj na ziemi, a które dociera do nas zwłaszcza przez modlitwę. To w modlitwie Pan Bóg nas kształtuje, nas wychowuje, prowadzi. Im dłuższa i lepsza modlitwa, tym większe są owoce Pana. Wyobraźmy sobie, cóż by się stało z gliną, której garncarz nie weźmie do ręki. Na pewno ta glina sama nie uczyni siebie dzbankiem. Musi być garncarz, musi być ten, który tej glinie nada odpowiedni kształt. Jeśli garncarz nie chwyci gliny, pozostanie bryłą, może bezużyteczną. I właśnie kiedy pozwalamy, by Pan Bóg brał nas w swoje ręce, by nas kształtował, to to kształtowanie i to formowanie dokonuje się zwłaszcza na modlitwie. Dzisiaj w przededniu zbliżającego się miesiąca października chcemy szczególnie podjąć refleksję nad modlitwą różańcową. Czynimy to, jak wiemy, w obecności relikwii, to są fragmenty kości wielkiego apostoła Różańca Świętego, błogosławionego Bartłomieja Longa, który był Włochem i żył w dziewiętnastym wieku. Wychowany w rodzinie katolickiej, kształcił się w katolickich szkołach. Później dał się pochłonąć ówczesnym prądom, ówczesnym tendencjom antychrześcijańskim, antykościelnym, antyklerykalnym. Ten, który pochodził z katolickiej rodziny i który kształcił się w szkołach prowadzonych przez pijarów, na pewnym etapie życia w Neapolu bardziej uwierzył tym, którzy byli niewierzącymi, niż poszedł drogą wiary. Do tego stopnia, że stał się kapłanem w sekcie satanistów. Został nawet, w cudzysłowie, wyświęcony przez ich biskupa na kapłana satanistycznego.
Bardzo był, był postacią bardzo znaczącą w mieście w tej właśnie dziedzinie satanistycznej. Uczestniczył w wielu seansach spirytystycznych, które wywoływały złe, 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 które wywoływały duchy, zwłaszcza złe duchy. Do tego stopnia uległ temu, co było tendencją w świecie, w którym żył, że stał się zagorzałym wrogiem Kościoła. Był wykształconym człowiekiem i wykorzystywał swoje wykształcenie do tego, aby zwalczać Kościół, zwalczać religię, zwalczać pasterzy Kościoła. Ale przyszedł na szczęście moment nawrócenia. Ten moment poprzedziła spowiedź, która trwała kilkanaście dni. Przez niemal cały dzień się spowiadał. Przychodził w następnym dniu i kontynuował tę spowiedź. Przez kilkanaście dni na spowiedzi mówił o swoim dotychczasowym życiu, jak bardzo się pogubił. Jego dalsze życie po nawróceniu związane było z Pompejami we Włoszech. Wiosce, w której ludzie byli bardzo spoganiali. Owszem, byli ochrzczeni, ale w małej mierze żyli jako chrześcijanie. Łączyli to, co pogańskie, z tym, co chrześcijańskie. W konsekwencji więc taka wiara w niczym nie pomagała. To też większość właściwie stawała się ludźmi niewierzącymi. W tym miaście, w tej wsi, bo to była wówczas wieś, zaczął propagować różaniec, chodził po domach i zachęcał ludzi do modlitwy różańcowej, nawet do codziennego odmawiania całego różańca, czyli trzech części, czyli piętnastu dziesiątek. W końcu biskup zlecił mu pobudować nowy kościół, bo poprzedni był jeszcze mniejszy niż nasz. Dzisiaj stoi w Pompejach wielka bazylika, centrum kultu Matki Bożej Różańcowej, która dla Włoch ma takie znaczenie, jak mniej więcej Jasna Góra dla Polski. Tam doprowadził nie tylko do pobudowania świątyni, ale przede wszystkim do masowych nawróceń ludzi poprzez modlitwę różańcową.
Ci, którzy tak bardzo odeszli od Pana Boga, dzięki tej modlitwie powrócili, zaczęli słuchać Słowa Bożego, zaczęli się spowiadać, przystępować do Komunii Świętej, przestali postrzegać Kościół jako ośrodek zabobonów i coś życiowo nieprzydatnego, coś w rodzaju komiksu. I ci, którzy przedtem nawet nie potrafili powiedzieć Ojcze Nasz, zaczęli codziennie mówić różaniec. Z kapłana szatana stał się apostołem Różańca Świętego. Ta wielka modlitwa stała się ratunkiem dla niego samego, stała się ratunkiem także dla Pompejów. Tak jest też i po dzień dzisiejszy, siostry, bracia, że ta modlitwa jest ratunkiem. Tenże apostoł Maryi mówił kiedyś o różańcu: Zdrowaś Maryjo jest po modlitwie pańskiej najpiękniejszą ze wszystkich modlitw. Jest to najdoskonalsze pozdrowienie hołdownicze, jakie możemy złożyć Maryi, gdyż jest to pozdrowienie, które Najwyższy kazał przesłać jej przez Archanioła, by zjednać serce jej, by zjednać sobie jej serce. To Bóg jest autorem słów pozdrowienia anielskiego. To są słowa, które miały przekonać Maryję, aby została matką Syna Bożego. Modląc się zatem modlitwą Zdrowaś Maryjo, modlimy się modlitwą biblijną, która jest zaczerpnięta z Pisma Świętego. Matka Boża, gdy objawiła się świętej siostrze, przepraszam, objawiła się siostrze Łucji, tej z Fatimy, wtedy powiedziała jej piękne i pełne nadziei słowa: nie ma takiego problemu osobistego, ani rodzinnego, ani międzynarodowego, którego nie można byłoby rozwiązać przy pomocy różańca. Przeogromne znaczenie tej modlitwy, którego nie można byłoby rozwiązać przy pomocy różańca. W każdym objawieniu Matki Najświętszej było i jest wezwanie do modlitwy różańcowej. Święty Ludwik Maria Grignion de Montfort, który żył trzysta lat temu, napisał znamienne słowa: Nie wiem, jak to się dzieje i dlaczego tak jest. Wiem jednak, że jest to niezaprzeczoną prawdą. Jeśli chcę wiedzieć, czy osoba jakaś jest z Boga, to nie znam lepszego sprawdzianu od pytania, czy lubi odmawiać różaniec.
Czy lubi odmawiać różaniec? Możemy powiedzieć, jeśli ktoś jest z Boga i jego wiara jest zdrową wiarą, lubi odmawiać różaniec. I możemy zmienić, odwrócić, powiedzieć, ci, którzy nie mają zdrowej wiary, jeśli to nie jest wiara, która rzeczywiście prowadzi do Boga, nie lubią odmawiać różańca. To jest bardzo znamienne. Jest to taki papierek lakmusowy, w świetle którego trzeba, byśmy też sami przebadali swoją pobożność, bowiem często się tak zdarza, niestety zwłaszcza u mężczyzn, że jest stronienie od modlitwy różańcowej. Widać to chociażby po ilości męskich róż różańcowych, a żeńskich róż różańcowych. Jeżeli ktoś jest z Boga, lubi odmawiać modlitwę różańcową. Chcemy, siostry i bracia, na nowo rozpalić w sobie to, tę miłość do różańca, tę miłość do tej modlitwy. Uwolnić się od usprawiedliwiania, że nie mam czasu. Siostry bracia, to nie jest pierwszą przyczyną. Największym problemem naszego życia to nie jest brak czasu. Największym problemem naszego życia to jest brak wiary. Z tego wypływa bardzo wiele konsekwencji. Zobaczmy, ileż to ludzie potrafią czasu przeznaczać na oglądanie telenowel, filmów, internetu, ale jak w grę wchodzi modlitwa różańcowa, tu jest zaraz problem. Nie mam czasu. Może to wynika właśnie z tej przyczyny, albo na pewno wynika z tej przyczyny problem braku wiary. Wszystko w życiu naszym ostatecznie obraca się wokół tego problemu. Z niego wynika każdy następny problem. Musimy dojrzewać, abyśmy w jak największym wymiarze życia naszego dali Panu Bogu możliwość kształtowania naszych serc, także właśnie przez modlitwę różańcową, abyśmy znajdowali czas, nawet jeśli to nas zaboli, bo nie będę mógł przeznaczać więcej czasu na gadanie z ludźmi, nawet jeśli to nas zaboli, żeby przeznaczać więcej czasu na modlitwę, także różańcową. Nabożeństwem dzisiaj staje się częstokroć oglądanie seriali, namiętne oglądanie internetu czy sportu. Natomiast gdzieś zatraciliśmy to umiłowanie modlitwy. Zobaczmy, jak powrócimy myślą do naszych domów, do modlitwy naszych dziadków, babci. Jak często widzieliśmy, że oni modlili się na różańcu.
Dzisiaj zmieniła się sytuacja, ale chyba i bardziej skomplikowało się życie. Powróćmy do modlitwy różańcowej. Powróćmy do tego gorliwego odmawiania jak największej ilości różańca. Dla jednych może to być dziesiątka różańca, dla innych może to być całe pięć dziesiątek różańca, a są i tacy, którzy odmawiają piętnaście dziesiątek, a może nawet i dwadzieścia. Odmawiają tak zwaną nowennę pompejańską, gdzie przez pięćdziesiąt cztery dni, dzień w dzień, odmawia się piętnaście dziesiątek, a może nawet dwadzieścia. To jest szczególne umiłowanie tej modlitwy. Drodzy bracia, obecnie my nigdy jeszcze w życiu nie stosowałem, no może kilka razy w życiu sam modliłem się całym różańcem, piętnastoma dziesiątkami, ale na tym etapie mojej dojrzałości wierze jeszcze nie potrafię tego stosować. Ale zdaję sobie sprawę z mocy tej modlitwy. Zdaję sobie sprawę, jestem świadomy, ile ta modlitwa wniosła w moje życie. Chcemy w obecności błogosławionego Bartłomieja Longo, jego relikwii, rozpalać tę miłość do tej modlitwy. Jutro będziemy też w czasie każdej mszy świętej mówić o różańcu, a o godzinie siedemnastej w dniu jutrzejszym spotkamy się na nabożeństwie różańcowym, po którym będziemy mogli ucałować relikwię błogosławionego Bartłomieja Longo. Dzisiaj także po mszy świętej jutro będziemy mogli zabrać ze sobą foldery o życiu błogosławionego Bartłomieja, o nowennie pompejańskiej i o modlitwie różańcowej. Korzystajmy z tego, siostry i bracia. Porzućmy wszelkie uprzedzenia do różańca. Zwłaszcza proszę o to panów, bo taka sytuacja, że Matka Boża prosi, że Kościół prosi, a my się usprawiedliwiamy tylko brakiem czasu. No comment, nie komentuję. Dziękujemy Tobie, Panie Boże, za potęgę modlitwy różańcowej i prosimy Cię, aby była ona codziennym pokarmem naszej duszy.